Witam Was serdecznie na moim kanale. Rowery spinningowe możemy podzielić na te napędzane łańcuchem, jak to jest w przypadku na przykład Star Traca, oraz paskiem, które występują na przykład w Tomahawku. Prowadząc wypożyczalnię sprzętu fitness, bardzo często pytam swoich klientów przy odbiorze maszyny, jak trenowało się na przykład na rowerku spinningowym Star Trac. Pojawiają się takie opinie, że rower bardzo fajny, świetnie się trenował, ale jest troszeczkę za głośny. Ten model napędzany jest łańcuchem. Bardzo dużo osób nie wie o tym, że rowery spinningowe są również napędzane paskiem i są dużo bardziej ciche. Także tutaj narodził się pomysł, żeby właśnie nagrać ten film, który zademonstruje Wam, jaka jest różnica dźwięku podczas samego treningu na rowerze napędzanym łańcuchem, a jaki na rowerze napędzany właśnie paskiem. Przysunę za chwilę kamerę około 80 cm od rowerków, żebyście zobaczyli realnie, jakie wydają dźwięki podczas treningu. Nie będzie żadnego retuszu, nie dodam żadnej melodyjki w tle, żebyście zobaczyli, jak to naprawdę będzie wyglądało podczas treningu. Przejdźmy do podsumowania dzisiejszego odcinka. Mi osobiście dużo lepiej, wygodniej trenuje się na rowerze spinningowym napędzanym właśnie łańcuchem. Najprościej mógłbym to opisać, że mam dużo lepsze wyczucie maszyny podczas treningów cardio, tym bardziej interwałów, kiedy to tempo jest dużo większe. Jeżeli chodzi o sam hałas, nie przeszkadza mi on w zupełności. Jestem w związku, mam żonę, także zdecydowanie jestem przyzwyczajony do hałasu w domu czy mieszkaniu. Jakie są Wasze opinie na ten temat? Czy łańcuch, czy pasek? Piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Dziękuję i do usłyszenia.